Hej, witajcie w filmiku z okazji świąt. W ogóle Mikołajki były, a jeszcze pewnie z okazji świąt coś nie coś się pojawi. A więc tak, hej, to jest mój kanał, tak, dokładnie, film informacyjny, taki jakby, no wiecie, zbliżają się święta, no i jak zbliża się jakieś ważne święto, jakieś fajne, to wtedy trzeba zawsze coś nagrać, żeby coś powiedzieć do swoich widzów. No i zakładam, że zauważyliście, że za mną stoi choinka. No tak. No właśnie, zbliżają się święta, a ja nie nagrywam. No wiem, sorry bardzo, ale zaplanowałam już 500 rzeczy na kanale, ale nic nie mogę skończyć i nie mogę nic wstawić. Nie wiem czemu. Nie, że nie mogę nic wstawić, że mi się coś blokuje, tylko w sensie, że nie mogę nic wstawić, nie mogę się na coś zdecydować. Postaram się w najbliższym czasie to zmienić i się bardziej zabrać do roboty. Barbecue może potwierdzić, że miałam 500 rzeczy już wstawić, ale nic nie wstawiłam. To znaczy Pusia. Ale tak mi się barbecue powiedziało, bo tak mi się chciało. No i tak teraz sobie powiedziałam barbecue i chyba będę mówiła barbecue. Tia, to fakt. Zabierasz się, zabierasz, no i nic nie możesz wstawić. Kobieto. Barbecue! Się żegna. Ale ty wiesz, że to nie są wiadomości? I dopiero teraz mi to mówisz. A, nieważne. Dobra, to chyba tyle, jeżeli chodzi o ten świąteczny filmik informacyjny. W ogóle wesołych świąt, wesołych Mikołajek, wesołego wszystkiego, bo jeszcze nie ma świąt, więc tak naprawdę jeszcze nie mogę wam życzyć wesołych świąt, ale niechaj będą wesołe. No to pa. Pa, pa.